Przede wszystkim otwieramy nowe kierunki. Jest to nowy kierunek mechanik motocyklowy oraz blacharz samochodowy i lakiernik samochodowy. Są to kierunki, które w naszym regionie od dawna nie było w nich szkolenia. Myślę, że spotkają się z zainteresowaniem młodzieży. W dniu dzisiejszym również zapraszamy wszystkich do zwiedzenia szkoły i jako nielicznej szkoły, która posiada własne warsztaty, również do zwiedzenia tych warsztatów. W naszej szkole oferujemy również możliwość zdobycia prawa jazdy kategorii B. Szkoła oprócz wcześniej wymienionych przeze mnie kierunków kształci w kierunkach technikum, to jest technikum samochodowe oraz technik informatyk, a także elektromechanik pojazdów samochodowych, mechanik pojazdów samochodowych i technik informatyk. Oraz liceum ogólnokształcące o różnych specjalnościach, czyli ukierunkowaniach dawniej nazywanych. Ponadto należy zauważyć, że nasza szkoła jest placówką przystosowaną do wszelkich dysfunkcji naszych uczniów, dlatego też mamy klasy z oddziałami integracyjnymi.